Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku z Fortnite, z tej strony Seba nagrywa z kanału naGRYWaMY. I widzowie, w Fortnite już jest One Punch Man. Patrzcie, mamy zestaw One Punch Mana, 20-elementowy zestaw, 3800 fałdolców, to na jedną chwilę jest dużo. Mamy tutaj Saitamy, czyli jak dla mnie główną postać. Mamy jeszcze jego drugi styl, czyli z poważną miną. <laughs> XD. Budzik Saitamy, o, rutyna, to jest zarąbiste. No, bo jakbyście chcieli wiedzieć, to jest te One Punch Man to jest takie fajne, zarąbiste anime o takim gościu imieniem o takim gościu, który całymi dniami bardzo, bardzo, bardzo dużo trenował i stał się bardzo, bardzo silny, także tutaj nie wygląda na bardzo silnego, ale w anime on jest przepotężny. On jest mega potężny w tym anime, najpotężniejszy. Potem zjawia się Genos. <clears throat> A Genos potem poznaje siłę tego Saitamy i potem Genos chce zostać jego uczniem. No więc jakoś go tam przyjął. Tutaj mam jeszcze o to. Okej. <laughs> Takie po prostu. To jest taka typowa emotka Saitamy. A to jest ten supermarketowa torba. A i to jest ten potwór, z którym walczył Saitama. No i ten Saitama stał się taki silny, że on po kolei wykańczał wszystkich wrogów. Znaczy nie wrogów, tyle co złoczyńców po prostu. To jest zarąbisty zestaw. A jeśli... Kurde, mam tylko 950 fałdolców. Nawet na skita żadnego mi nie starczy. Jedynie na emotkę jakąś. No na rutynę mi starczy. No, pompki, przysiady, brzuszki, 10 kilometrów. No i tak z powrotem, tyle, tyle, tyle. I tak cały dzień. I widzowie, w Blitz Royale też doszedł Saitama. I patrzcie, przeczytajcie teraz to. Medalion Saitamy już dostępny w Blitz. Eliminuj graczy jednym uderzeniem. Widzowie, tutaj mam nawet Saitamę tutaj w Blitzie. I widzowie, to oznacza, że w Blitzie jest medalion, dzięki któremu będzie można eliminować graczy jednym uderzeniem. Bo Saitama stał się taki silny, że on wszystkich jednym uderzeniem eliminował. Wszystkich zabijał, znaczy nie zabijał w sumie, pokonywał wszystkich jednym uderzeniem. Także w Blitz pewnie też tak teraz jest już. Ja jedno uderzenie, muszę koniecznie w to teraz zagrać.
Nadal jest tydzień 11, przebudzenie Asterii, ale to nie jest teraz tym tematem. Najbardziej mnie zdziwiło to, co to jest. Ja nawet nie wiem, czy to jest Saitama, czy... Ale nie, na pewno Saitama, skoro w zwykłym zero budowania Saitama też jest, tylko... W Blitzie, ja nie mogę. Już dostępny. Ale najbardziej mnie ciekawi to jedno uderzenie, ale że co? Jak można dostać ten medalion w ogóle? Można ten medalion po prostu dostać tak na początek gry? Tak od razu w ekwipunku będziesz go miał? Może? Nie mam pojęcia zielonego. No normalnie jesteśmy w Blitzie. No właśnie nie wiem, czy będę miał na początek ten medalion. Trochę mnie to jara na razie. Znaczy nie trochę. Jak Saitama, no ja Saitamę uwielbiam, uwielbiam to anime. Obejrzałem kilka odcinków, przeczytałem. Znaczy nie, w sumie nie przeczytałem, ale... Nie, w sumie tak, przeczytałem, zapomniałem już. Tak, czytałem Saitamę, to normalnie. Znaczy One Punch Mana. Saitama to jest jedynie postać pierwsza. No nie, my na razie nie mamy Saitamy. My na razie nie mamy jego medalionu. Nie, na razie nie mamy. Muszę szybko się uzbroić. Bo tak tutaj już są chłopy, nie? Ale się leją. Wielka mi klepa, naprawdę. I pyk, już. Pierwszy pozamiatany. A dobra, niech się leją. Potem skorzystam z okazji i wezmę wszystko. A bo dobra, jednak nie. Za bardzo mnie jara ten medalion, żeby mógł tak siedzieć bezczynnie. Za bardzo mnie to jara. Wow! Okej. Dostałem już to. Ale mnie to jara! Skąd można ten medalion dostać? Ja nie wiem właśnie, to mnie jara najbardziej. I ten jeden cios, co to ma być? Ej, może on z lamy wypadnie? Może to wypadnie z lamy, ten medalion. Ej, może? Możliwe. Bardzo możliwe. Znaczy nie, moim zdaniem on powinien wypaść ze złotej lamy.
Ona chyba tego gracza za jednym ciosem wyeliminowała. Ej, to może ona ma już medalion Saitamy? Nie, niemożliwe. Nie, to ja... To jakim cudem ja w takim razie bym miał z takim wygrać, nie? A, lama została otwarta. Już chyba. Ale tutaj i tak niedaleko jest zrzut. Zaopatrzenie. Może on na górze jest. A nie, tutaj na dole. Tam na górze też jest w sumie blisko. A nie, lama nadal jest. Nadal nikt jej nie otworzył. To skoro ona jeszcze stoi nieruszona, no to trzeba skorzystać z okazji. O, ale mam itemy już, kurde. Może stąd wypadnie, nie wiem. Please. Ej, no nie, nie ma go tutaj. Tutaj tego medalionu nie ma. Ej, tak szczerze to ja wtedy nie mam pojęcia, gdzie on może wypaść. Jeśli nie tu, to gdzie? Jeśli nie z tego, no to gdzie w takim razie? Okej, dzięki. A, mam zaraz lepsze itemy. Co? Ale jak? Co ona? Co? Ona mnie jednym ciosem wyeliminowała. Jakim cudem? Jakim cudem ona mnie zabiła jednym ciosem? Ona mnie z kilofa rozwaliła. Jak to możliwe? No i z kilofa mnie rozwaliła normalnie. Czyli ten jeden cios to jest z kilofa tylko? Ja nawet nie wiem, czy ten... Ja jeszcze zanim był Saitama w Fortnite, to nadal tam byli gracze, którzy rozwalali jednym ciosem. No. Byli tacy, nie raz. Nawet nie wiem, czy to była sprawka medalionu Saitamy. No chyba, że randomowa osoba w meczu dostaje ten medalion. A może randomowa osoba jakaś. Może losowanie, no to ja w życiu takie. Mam, teraz mam jakiś inny medalion. Teraz medalionu Saitamy nie mam. Ej, ja wiem może co zrobić. Ej, może to każdy ma medalion Saitamy? Może ja po prostu muszę kogoś walnąć kilofem. Ej, może?
Będę musiał to potem sprawdzić, czy to faktycznie działa. Na budynkach nie działa XD. <laughs> Nie, na budynki nie działa, to po co? Eliminuj graczy, a nie eliminuj budynki. Kurde. Dzięki. Ej, no nie, kurde. Muszę to wymienić. O, mamy skończoność biegania, to dobrze. O, i ciekawe, czy jak go teraz walnę, to czy on zginie? Ciekawe. Ej, no nie, to nie działa. Ej, no nie, no to nie działa. Ten za jednym ciosem to nie działa w ogóle. No nie, to ten medalion musi mieć jakaś konkretna osoba. Tylko nie wiem jaka właśnie. Ktoś musi mieć ten medalion przecież, nie? Nie mam pojęcia. Myślałem, że może każdy ma, ale teraz to ja już we wszystko tutaj zwątpiłem, nie? Tutaj na to nie działa. No to ja nie wiem. Może trzeba mieć konkretny kilo, żeby to w ogóle działało, tylko że nawet w Fortnite nie ma żadnej takiej informacji, nie? Znaczy ogólnie w trybie, mam na myśli, albo po prostu w grze. Na stronie Fortnite'a może by było. Na pewno by było. Dobra, wezmę go. Wezmę tego Tomigana. No ale no dziwne, ja nie wiem, co z tym medalionem Saitamy, jak go w ogóle... Dobra, może teraz, jak teraz spotkam jakiegoś gracza, to może wtedy spróbuję go walnąć z kilofa. Może chociaż, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale tutaj faktycznie mam jakiś taki dziwny dar, którego wcześniej nie widziałem. Może on jest tym darem. Tylko że to powinien być medalion, a tutaj to jest dar jako. No właśnie, i bez kitu, to powinien być medalion chyba, nie? A to przypomina mi bardziej dar, a nie medalion. Jak się leją chłopy, no kurde. Widzę typa. A tam koło niego korona leży. To jest bot? Nie. Niemożliwe. Może to bot.
O, to on nie wziął tej koronki dlatego, że on sam ją ma. Widzisz, może dlatego. Oj. Kurde, on ma mityczne, on ma egzotycznego tego mamuta. No i będzie z nim problem. No, ja pokazałem ci kilo FNCS-a, powinieneś się przestraszyć chyba, nie? <laughs> O jest, jeszcze ktoś za mną idzie. Kurde. To już muszę się wycofać chyba. Z tej akcji. O, akurat jestem w strefie XD. Mam farta akurat, że tutaj poszedłem. Ale to nie, to strefa już jest niewyobrażalnie mała, ty, no to ja już nie wiem, co teraz. No pa, jak ona mała, ona będzie zaledwie na kilka... Jezu, nie. O nie, tu i dwóch jest. A nie, ona tu weszła. Ty, gdzie ona jest? Let's go! Let's go! Zrobiłem ją! No cacy! A zwłaszcza, że ona miała lepsze itemy od moich. O, jaki na koniec dziewnego z pompy. Jaka strefa była malutka, Jezu. Ona zadała mi ledwie 50 HP, ale ona zadała mi z tej osłony, która mi się potem sama regeneruje, więc tak wprawdzie ona mi nic nie zadała. Dawaj pompę! Moja pompa.
Masz tu heada, dzień dobry. Dobra, ale beka, dobra. Mamy już pierwsze miejsce w połowie odcinka. Tylko najbardziej mnie wkurza, że ja nadal tego medalionu nie mam. Ja nie rozumiem tego. Jak go zdobyć? To jest zagadka właśnie dla mnie taka dziwna. Jak zdobyć ten wywalony medalion? Saitamy. Zdobyć ten medalion Saitamy. Nie mam pojęcia, ma go randomowa osoba i nawet o tym nie wie? Nie mam pojęcia, bo jeśli ja, to ja nie. Ja nie mam pojęcia, kto ma teraz ten medalion. To może mieć w ogóle. O. Moja ulubiona. Znaczy, dobra, nie pompa, rewolwer, ale ja to nazywam pompę, okej? Przecież to wygląda jak pompa. I celownik ma jak pompa, no nie? No właśnie. Przecież to ma celownik jak pompa nawet. O Jezu! Na dwa hity. Może to tak zamienię? Dobra. No, wolę potki niż apteczkę. Tak szczerze, kurde. A, już to mam. Trzeba było mówić. Mówić. Tylko jak broń ma to powiedzieć. Znaczy nie broń, tylko ten. Pito, pito. No nie przeładowałem tego w końcu. O, na nieskończoność biegania. Teraz dopiero zauważyłem. Chętnie wszystko pozbieram. Posprzątam. Wszyściutko pewnie. Mhm. To tak, to sobie zamieńmy. To ma większą wartość moim zdaniem. O, wiem. To jest ta moja lamusia. Bierę ją. <laughs> No nie, no nic ciekawego kompletnie tutaj, no. Cały czas to samo wylatuje. Cały czas prawie to samo wylatuje. A, ci wjechałem z buta.
A, dziękuję. Znowu itemek. O nie, i co teraz? Co ja mam wziąć? Dobra, wezmę to. Kurde. A to chyba jest sposób. Żartowałem. Żartowałem. Tylko. A, ten medalion już mam. Nie mogę go wziąć. No sorki, nie mogę. Wow, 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 wow. Ej, no moment, ale z czego ona... Ej, no ale kurde, skąd ona wiecie, jak wygląda medalion Saitamy, skoro nawet, no nie wiem, jak go zdobyć. Gdzie tu logika? To ona ma ten medalion, czy jak? Ja nie rozumiem. Nie wiem, czy ma go randomowa osoba, czy jak. Ja mam aspekt walki. Czyli medalion Aresa. Chyba. Nie pamiętam już tych bogów w ogóle. Ares to był chyba bóg wojny, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak chyba zapamiętałem. No, to ten dźwięk. Biorę z miłą chęcią. No i kurde, bieganie mam ograniczone. Co jakiś czas. To jak ktoś biegnie albo nie? Zaraz go załatwimy, spokojnie. Będzie po nim.
Ale go zrąbałem. Porąbałem na drewienko. Dobra, biorę. Pompa? Pompa! Haha, moja ulubiona. Wow, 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 to jest posłuch! Dobra. Ale okej, tutaj nagle spadł mi za mną jakiś spocuch. Ja nie wiem, skąd on się wziął w ogóle. To spocuch był jakiś. XD, dostałem w niego zaledwie 50 pal, okej. Piękny, jaki piękny. Zamienię. Tam ktoś był! Chodź tu! Masz mi się pokazać, bo cię sklepię na kotlety. Będzie wyborny obiadek. Chodź tu. A! Po nim pyk, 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 pyk. Trzeba posprzątać. O! No nie wiem, czy ta broń jest dobra. Nie biorę jej na razie. Nie, ja tej broni tak szczerze nie lubię. XD! Dopiero pewnie chłop się cieszył, że zlikwidował typa, a po tym, kiedy ja to robię, nie? Uuu, a, moja ulubiona. Mój ulubiony karabin. Jak pięknie. O. Coś tu być. O, szlak by to. Ej, no nie, no to jest skandal normalnie, z zielonej mnie zabił. Co to ma być? Jaki chłop, nie? On ma minigana tylko. Ma tylko minigana i pompę. I gdzie tu jest zgranie tych rzeczy? Spami tym byle gdzie i oczekuję, że wygra. O nie, chłopo z EWCS-a. Ja już tam widziałem jego plecak z tyłu. Z FNCS-a. O weź, nawet mnie nie prowokuj.
O, mam nieskończoność ammo. I to ja lubię. To ja lubię bardzo. No, wylądowałem tam, gdzie chciałem. Idealnie. Perfekto. A teraz zbieram ammo, skoro mam nieskończoność, Jezu. Okej, dzięki, biorę. Nie. No dobra, niech ci będzie. Ale biorę to tylko dlatego, że to jest epic. Kurde, ja nie lubię karabinu Ilisowego od tego, że się tak długo przeładowuje. No on jest mega, on się mega wolno przeładowuje w ogóle. Nie, co tam leży. On się mega długo przeładowuje, to mnie wkurza bardzo. O, lama chyba jest blisko. Czy mi się przesłyszało? Chociaż nie. On biorę to. Mi się lepiej gra w ogóle. No po co ja biorę ammo? No nie, ja jestem uzależniony od amunicji. Ja tego daru strasznie dawno nie miałem, ani w Blitzie, ani no wiesz, w Zero Budowania też dawno nie miałem. No tam przy okazji zbiorę jego itemki. Co tam miałeś, chłopczyku? Co tam miałeś? O, niezłe itemki miałeś, niezłe, niezłe. Spoko, zadaję tylko jeden. Ale kurde, widzę, że to jeszcze sporo czasu, zanim ta burza stanie. Ale i tak jestem szybszy od niej, więc no. A, no i wystarczy użyć tego. I już. A, tu jest ten zrzut, nie zauważyłem XD. Ej, no kurde, co jest grane? No, znowu ona ma medalion Saitamy. I skąd ona ma ten medalion? No ja nie rozumiem. Bo nawet napisane, że ona likwiduje, Seba nagrywa te... Nie, Seba 2505 medalionem Saitamy. Tylko jak zdobyć ten medalion? To się randomowo dostaje, czy jak?
Ja nie rozumiem, dobra, wychodzę z tego. O, nie rozumiem medalionu, nie miałem, no. Chyba że miałem, tylko znaczy nawet nie wiedziałem, tylko jak to się w ogóle dowiedzieć. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.